Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na 12 dzień października. Kościół proponuje na fragment Ewangelii Łukasza, 11 rozdział, wersety od 42 do 46. Jezus powiedział: biada wam, faryzeuszom, bo dajecie dziesięcinę z mięty i ruty i z wszelkiej jarzyny, a pomijacie sprawiedliwość i miłość Bożą. Tymczasem to należało czynić i tamtego nie pomijać. Biada wam, faryzeuszom, bo lubicie pierwsze miejsca w synagogach i pozdrowienia na rynku. Biada wam, bo jesteście jak groby niewidoczne, po których ludzie bezwiednie przechodzą. Wtedy odezwał się do niego jeden z uczonych w prawie. Nauczycielu, słowami tymi także nam ubliżasz. On odparł: i wam, uczonym w prawie, biada, bo nakładacie na ludzi ciężary nie do uniesienia, a sami nawet jednym palcem ciężarów tych nie dotykacie. Moi drodzy, kolejny fragment Ewangelii, w którym Jezus zachęca nas do tego, by nasze postępowanie było jednoznaczne, byśmy nie byli obłudnymi faryzeuszami. Do naszego słownictwa w sposób taki bardzo konkretny przeszło to stwierdzenie faryzeusz. Faryzeusz to taki człowiek właśnie zakłamany. Za czasów Jezusa tak było, ale i za naszych czasów jest wielu faryzeuszów, którzy z jednej strony udają świętych, pobożnych, natomiast z drugiej strony gdzieś tam są właśnie dwulicowi, gdzieś tam w sercu swoim nie są tacy, jacy powinni być. Ale moi drodzy, nie chodzi o to, żebyśmy komuś robili rachunek sumienia. Przede wszystkim spróbujmy w świetle tego Słowa Bożego zadać sobie pytanie, czy przypadkiem we mnie nie ma jakiegoś małego lub większego faryzeusza. Myślę, że to jest ważne pytanie, abyśmy w konkretny sposób sobie na to odpowiadali, bo ludzie się gorszą, jak widzą tych, którzy ewidentnie grzeszą, tak? Którzy wprost mają grzech wypisany na swoim czole. Ale moi drodzy, trudno tutaj, może nawet nie chodzi o to, byśmy stwierdzali, który grzech jest gorszy, czy ten właśnie taki bardzo, bardzo widoczny, czy ten taki faryzeizm, czy taki faryzejski grzech. Moi drodzy, i jeden, i drugi jest straszny. Każdy grzech jest straszną rzeczywistością i powinniśmy robić wszystko, żeby unikać tych grzechów.
Nie udawajmy więc, bądźmy wobec Pana Boga szczerzy. Tylko wtedy, kiedy pokażemy Mu nasze serca i powiemy Mu: Panie Boże, z czymś sobie nie radzę. Nie chcę być dwulicowym faryzeuszem, nie chcę być człowiekiem, który udaje kogoś pobożnego, a w sercu ma jakąś wielką zgniliznę. Wtedy dopiero Pan Bóg będzie mógł zadziałać. Nie bójmy się stanąć przed Panem Bogiem w prawdzie. Jeżeli trudno jest nam też walczyć z naszymi słabościami, nie bójmy się prosić wspólnoty o to, by ludzie za nas się modlili. Nie musimy spowiadać się ludziom we wspólnocie, od tego jest konfesjonał. Natomiast myślę, że w wielu sytuacjach wspólnota może nas wesprzeć modlitwą o to, byśmy dali radę stanąć przed Panem w prawdzie i podnieść się z naszych grzechów i upadków. Bądźmy więc pełni nadziei i zaufania w nieskończone miłosierdzie Boże. Pozdrawiam Was serdecznie i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.